Dzisiaj wypełniamy PIT-38, jeśli musimy rozliczyć kryptowaluty. Najpierw rok podatkowy, tutaj piszemy 2024. W tym polu wskaż swój urząd skarbowy i zaznacz, że składasz zeznanie. Następnie w części B uzupełnij swoje dane osobowe. Tutaj będzie imię, nazwisko i adres. W części E na drugiej stronie znajdziesz taką pozycję odpłatne zbycie walut wirtualnych i zaczynasz od przychodu. Tutaj podajesz przychody ze sprzedaży kryptowalut w 2024 roku. Oczywiście, jeżeli je sprzedałeś. Następnie koszty zakupu takich kryptowalut, czyli to, co zakupiłeś w 2024 roku. A w kolejnej pozycji koszty zakupu kryptowalut z poprzednich lat, jeżeli nie zostały rozliczone z przychodami. Teraz jeżeli od przychodów odejmiemy koszty, to wyjdzie nam dochód do opodatkowania, zapłacimy od niego 19% podatku, chyba że te koszty będą wyższe niż nasz dochód, wtedy podnosimy jakby stratę, którą będziemy mogli rozliczyć jeszcze w kolejnych latach podatkowych, a w tym roku nie zapłacimy podatku.